Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Oczywiście wszelkie komentarze, lajki też są dla mnie bardzo ważne. Bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład Komu zawróciłaś w głowie? Zobaczmy, z kim dzisiaj karty zarezonują i kto odnajdzie tutaj coś dla siebie w tym rozkładzie. Komu zawróciłaś w głowie? Komu zawróciłaś w głowie? Ktoś nowy pojawił się w Twoim życiu, czy może ktoś z przyszłości, czy może jesteś w związku od dłuższego czasu. Zobaczymy, co tutaj nam karty dzisiaj pokażą. Komu zawróciłaś w głowie? Komu zawróciłeś w głowie? Ogólna energia rozkładu, umiarkowanie, karta strzelca. Mamy też kartę mm, zadowolonego z życia singla i szóstkę pentakli, czyli energię y, wzajemności, energię równowagi w dawaniu i braniu. Dziewiątka pentakli może mówić o tym, że ta osoba chętnie chciałaby zaprosić Ciebie do swojego życia. <clears throat> To jest właśnie ten denar, który, możliwość, którą chciałaby i Tobie podarować, i też coś od Ciebie wziąć, tak? Bo dziewiątka pokazuje, że jest zadowolona, zadowolona z tego, co w tej chwili w życiu się dzieje, natomiast brakuje do pełni szczęścia tego dziesiątego denara, czyli jakichś fajnych możliwości związanych z przebywaniem z drugą osobą, tak? To mo, może tutaj chodzić o właśnie ochotę na to, żeby Ciebie poznać, no, może chodzić o jakieś propozycje spotkań. Umiarkowanie jest kartą strzelca, ale też jest kartą harmonii i budowania właśnie odzyskiwania harmonii w swoim życiu, uleczania swojego życia. Dwie karty właśnie związane z harmonią pojawiły nam się koło dziewiątki pentakli. Zobaczmy. Ósemka pentakli, czyli ochota na to, żeby rzeczywiście nad czymś popracować i Coś nowego w swoim życiu wykreować. Mamy arcykapłana. Zobaczmy, jakie karty nam się pojawią. Jest głupiec, czyli miłość od pierwszego wejrzenia. Dziesiątka pentakli, czyli właśnie ten progres, tak, z dziewięciu na dziesięć pentakli i rydwan, czyli ochota na to, żeby ten, tą relację rozwijać w szybkim tempie. Ale też w rydwanie jest potrzeba kontroli i właśnie pokierowania dobrze tym, co się dzieje, całą sytuacją, relacją, po to, żeby rydwan dojechał do celu wyznaczonego, wymarzonego. Jest tutaj ósemka pentakli, czyli widać, że to jest właśnie karta przed dziewiątką pentakli. Jest to osoba pracowita, która chętnie się realizuje, która w tej chwili realizuje się w, jako singiel. Skupiała się do tej pory głównie na pracy, na, na karierze, na samorozwoju. I doszła do takiego momentu w swoim życiu, kiedy poczuła właśnie ten, tą pustkę i ochotę na to, żeby mm, zaprosić do swojego życia drugą osobę. Jest środowisko pracy, więc być może ta osoba jest gdzieś koło ciebie właśnie w pracy. I mamy tutaj dość sporo tych denarów nam się pojawiło. Arcykapłan jest kartą ulecza, ulepszania swojego życia, podobnie jak umiarkowanie, z tym, że w arcykapłanie jest energia, jest energia poszukiwania najlepszej wersji swojej rzeczywistości. W arcykapłanie widać, że ta osoba nie, nie tylko skupia się na, właśnie na sobie i na, na swoim samorozwoju, bo to jest też taki odnośnik. Arcykapłan ma w sobie takie wsłuchiwanie się w intuicję, w swoją życiową mądrość i <clears throat> dążenie do samodoskonalenia się i widać, że może to być karta osoby, która jest bardzo perfekcyjna i to jest karta perfekcjonisty, który właśnie jak już coś planuje, to musi mieć to wszystko ułożone dokładnie tak, jakby sobie tego życzył. I tutaj w ósemce pentakli też mamy takie perfekcyjne podejście do, do swojego życia, do siebie. Ta osoba widzi wiele możliwości jeszcze przed sobą rozwoju i jedną z tych opcji jest też właśnie ochota na to, żeby rzucić się w ocean uczuć, tak? Bo głupiec jest kartą ochoty na wejście w jakąś relację i to nową relację, bo zero, głupiec to jest początek, to jest nowa możliwość. To jest też karta, która może mówić o, właśnie o zmianie kierunku działania, o zmianie kierunku w swoim życiu, tak jakby jest tutaj ochota na dużą zmianę w energii słuchania głosu serca i właśnie kierowania się intuicją. Jest tutaj w tej energii taka duża ufność w to, że wszystko fajnie się poukłada, że ta osoba tak jakby bez, bez przygotowania, tak, chciałaby się rzucić w, w... Dla niej to jest taki trochę szalony pomysł, bo ona ogólnie widać, że jest bardzo ogarnięta i lubi mieć wszystko zaplanowa- zaplanowane i perfekcyjnie dążyć do wyznaczonych sobie celów. Natomiast w głupcu mamy ochotę na takie spróbowanie czegoś nowego, ale w takiej energii szalonego pomysłu. Może mówić o tym karta, że jesteś dużo młodsza od tej osoby. Może być duża różnica wieku tutaj w tej relacji. W każdym razie w karcie głupca jest ta, widać, że ta osoba bardzo tego pragnie, bardziej, bardzo pragnie mm, tego nowego początku i widzi tak jakby właśnie możliwość dopełnienia swojego życia. Mamy tutaj dziesiątkę pentakli, czyli takie zadowolenie ze swojego życia, ale już właśnie w pełni. To jest takie, taka energia stabilizacji wspólnego życia z drugą osobą, budowania. Jest to karta dobrej passy i takiej dużej ufności w to, że wszystko się dobrze poukłada. Tak jakby ta osoba czuła, że, że jesteście sobie przeznaczeni, że rzeczywiście ma ochotę tobie zaufać i chciałaby y, dużo od siebie dać. Chciałaby y, budować tą relację. Chciałaby tutaj też y, zobaczyć, że jesteś też na to gotowa, tak? Że też jesteś y, skłonna dawać dużo od siebie, bo szóstka pentakli jest takim fundamentem. Jest to takie właśnie taka baza na każdej relacji, tak? Ta wzajemność i otwartość na drugą osobę i ochota na to, żeby dzielić się i uczuciami, i, i z rzeczami materialnymi, i czasem swoim, tak? I, i ta energia musi krążyć, żeby relacja dobrze się rozwijała, to musi być właśnie ta wzajemność, otwartość, gotowość na to, żeby w pełni się realizować. I jest tutaj poszukiwanie właśnie harmonii, równowagi, takiego poczucia, że nie tylko ta osoba jest dla ciebie ważna, ale że ty też czujesz, że jesteś ważna czy ważny dla niej. I to wszystko można osiągnąć właśnie dochodząc do dziesiątki pentakli. Tutaj jest karta dużego zaufania, też dużej odpowiedzialności za drugą osobę. I jest w tej karcie też ochota na to, żeby inwestować w relacje, także w sferze materialnej. Także tutaj jest taka energia dość, dość takiego per, fajnych perspektyw na przyszłość, tak? I rydwan to jest ochota na to, żeby też rozpalić ogień w relacji, żeby tutaj rzeczywiście mm, mm, wspólnie, wspólnie y, prowadzić ten rydwan do przodu i go kontrolować, tak? Bo tutaj są różne emocje. Y, nie może być tak, że jedna osoba będzie ciągnąć ten rydwan bardziej, a druga wcale, albo mniej się będzie angażować, bo wtedy ten rydwan nie będzie jechał albo w ogóle się rozpadnie, tak? Tutaj chodzi o to, żeby właśnie zadbać o tą harmonię i tej osobie przede wszystkim bardzo na tym zależy. Widać, że no jest to ta osoba, która jest perfekcjonistą, ona musi mieć wszystko dobrze zaplanowane, a jednocześnie pojawia się nam Królowa Kielichów, czyli energia osoby zakochanej. To jest trygon wody, rak, skorpion, ryby. I w tej energii jest taka duża gotowość na to, żeby w pełni oddać się tej relacji. Mamy kartę strzelca, mamy kartę osoby z trygonu wody. Może to jest właśnie ta para, która tutaj znajdzie energię dla siebie, tak? Ten rozkład właśnie z Wami zarezonuje. Może ta karta mówić o tym, że już od jakiegoś czasu budujecie tą relację, niekoniecznie. Niekoniecznie tak musi to być zupełnie coś nowego, aczkolwiek głupiec może wskazywać, że jednak to jest miłość od pierwszego wejrzenia i to jest ten moment, kiedy trzeba zdecydować, tak, czy otwierasz się na tą relację, czy otwierasz się na tą miłość, bo widać, że gotowość do dzielenia się swoimi emocjami, swoim uczuciem jest bardzo duża. Królowa Kielichów jest kartą Dużej otwartości, i, ale też takiego, takiej gotowości, żeby poświęcić dla relacji bardzo wiele, a czasami nawet wszystko. Królowa kielichów potrafi uzależniać swoje szczęście od tego, czy jest w relacji z drugą osobą. Jest tutaj bardzo duża empatia, cierpliwość, wrażliwość i wręcz posługiwanie się intuicją, takie telepatyczne otwieranie się na relacje, rozumienie drugiej osoby bez słów i jednocześnie jest tutaj może być taka przewrażliwienie wręcz, zbyt duża, zbyt duże oddanie. Zobaczmy jeszcze, co pokażą nam karty. Dziewiątka kielichów, czyli karta zadowolonego z życia singla, czyli właśnie cały czas te dziewiątki pokazują, że tej osobie po prostu zależy na tym, żeby poczuć pełnię szczęścia, pełnię życia, tak? Bo dziewiątki pokazują, że czuje, czuje yy, brak drugiej osoby w swoim życiu i jest nastawiona na to, żeby o, o ciebie zawalczyć i zawalczyć o tą relację. Mamy kartę siły, czyli to też są wielkie arkana, tu też mamy tą, ten znaczek nieskończoności i tą harmonię, a z drugiej strony siła, no jest to karta lwa, karta ognia i dużego przyciągania i też takiego dużego wyzwania. Ta osoba ma bardzo szczere i intencje i jest zdeterminowana, żeby zawalczyć o, o Was, o tą relację. Chce wydostać się z tej energii dziewiątek, tak? Bo to już jej nie służy. Jest zadowolona z tego, co ma, jednak brakuje tego dziesiątego kielicha, tak? Tutaj jest dziewiątka i tu jest ten dziesiąty kielich, który chciałaby otrzymać od Ciebie. Prawdopodobnie ta królowa kielichów to jest właśnie Twoja energia. Ona ci, ta osoba Ciebie w tej energii postrzega jako, taki, jako taką osobę idealną do relacji.
I ta siła mówi o tym, że będzie się wykazywała ta osoba bardzo dużą dyplomacją, cierpliwością, łagodnością, a z drugiej strony y, y, taką dużą determinacją i zdecydowaniem, żeby właśnie y, o tą relację zawalczyć, żeby udało się razem wsiąść do tego rydwanu i w energii ognia, bo to są karty ognia, popchnąć tą relację do przodu. Może po prostu ta osoba czuje, że tego właśnie jej w życiu brakuje, tak? Bo to umiarkowanie jest energią uleczania swojego życia i właśnie tego brakuje tej osobie, tej, tego poczucia, że ma, ma z kim jechać tym rydwanem, tak? Ona na razie czuje się tutaj w tym rydwanie bardzo samotna i znalazła, tak, ciebie, tą królową kielichów, i będzie chciała dyplomatycznie, bo jest perfekcjonistą, zawalczyć o tą relację. Mamy kochanków, czyli potwierdzenie na to, że rzeczywiście jakaś y, y, wielka miłość tutaj nam się szykuje, tak? To jest karta y, dużej gotowości na to, żeby wejść w relację i w pełni oddać się uczuciu. Kochankowie to jest związek wręcz karmiczny dwójki osób, które czują, że są w stanie <clears throat> dla siebie poświęcić wszystko. I czasami kochankowie są kartą trudnych wyborów. Czasami kochankowie mówią o tym, że dla kogoś wejście w tą relację może być dużym wyzwaniem. Bo oczywiście jakaś przeszłość może też tutaj mieć wpływ. To nam się tutaj nie pokazało, natomiast kochankowie ogólnie są kartą wielkiej miłości. Także myślę, że tutaj, jeżeli pojawiła się u Ciebie w życiu taka osoba i widzisz, że ktoś próbuje nawiązać z Tobą relację, to może właśnie ten rozkład z Tobą zarezonuje. Może właśnie kliknie, tak? Zaskoczysz, że to, ma, że to może właśnie być ta osoba, która pragnie bardzo budować trwały związek w takim poczuciu jedności, miłości i otwartości na drugą osobę. Głupiec może podpowiadać, że rzeczywiście optymistyczne patrzenie w przyszłość jest tutaj Duże, tak? Ta, ten głupiec to są takie różowe okulary i ta, ten moment zakochania i yy, gotowości na to, żeby w energii naprawdę dużej ufności i, i takiego, takiej lekkości, tak? Oddać się, yy, rzucić w ocean tych nowych możliwości i zacząć budować jakąś fajną relację. Tak, tu się, kochani, to wszystko pięknie poukładało. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.